Cześć kochani, witam Was w mojej kuchni smakowitej. Dzisiaj podam Wam przepis na pyszne, proste, puszyste placuszki, które są też i bardzo łatwe w zrobieniu. Spójrzcie, jakie pyszności. Zobaczcie, jakie puszyste. Zapraszam Was do obejrzenia filmiku, gdzie pokażę Wam, jak je zrobić. No i zabieram się do roboty. Do zrobienia placuszków potrzebujemy szklankę mąki pszennej, szklankę mąki krupczatki, płaską łyżeczkę sody oczyszczonej, 3 duże łyżki cukru oraz pół paczki cukru, tutaj mam z wanilią, jedno jajko, kefir, szklanka kefiru albo maślanki, ja tutaj mam maślankę, oraz trochę oleju do smażenia naszych placków. Do miski wbijam jajko, dodaję cukier i rozmieszamy cukier z jajkiem dokładnie. Do roztrzepanych jajek dodam maślankę. Tak jak mówiłam, możecie użyć jogurtu albo kefiru. I dobrze mieszamy. Do rozmieszanej masy przesieję teraz obie mąki. I wszystkie składniki dokładnie ze sobą mieszam.
Nasze ciasto ma być gęste, ale takie nie za bardzo gęste. Ja uważam, że to jest troszeczkę za gęste i dodam odrobinę maślanki. Ta ilość powinna wystarczyć. Myślę, że to będzie idealna konsystencja naszego ciasta na placuszki. Ok, pozostawię je <clears throat> tutaj z boku na jakieś 10 minut. Pozwolę się tym składnikom jeszcze dobrze powiązać i będę smażyć. Ok, na rozgrzaną patelnię nalewam tłuszcz. Poczekam, aż się rozgrzeje. Nakładam placuszki na patelnię. Tak mniej więcej taka duża, spora łyżka tutaj mam ciasta przypada na placek. Jeszcze jeden. I smażymy na złoty kolor. Jak pewnie widzicie, placuszki już nam rosną na patelni. Naprawdę według tego przepisu są one bardzo pulchne, puszyste. Jest to zasługą mąki krupczatki. No i w smaku są pyszne.
Placuszki upieczone, będziemy je ściągać teraz z patelni. Zobaczcie, jak pięknie wyrosły. Troszeczkę oleju i usmażymy. Z tej porcji, którą Wam tutaj podałam, wyszło 13 placuszków. Jestem pewna, że znikną one dosłownie w przeciągu sekund. Możecie je podawać z odrobiną cukru pudru. Pokażę Wam, jak wyglądają w środku. Piękne i puszyste i są przepyszne, naprawdę. Spróbujcie. Ja spróbuję teraz. Tak delikatne ciasto. Oczywiście ja uwielbiam z dżemem truskawkowym najlepiej. Pycha! Pyszne na śniadanie, na kolację. No, dzieciaki Was będą uwielbiać za te placuszki. Zapraszam do zrobienia. Mam nadzieję, że Wam się przepis podobał i spróbujecie. Dajcie mi znać. Pozdrawiam i do zobaczenia niedługo. Pa!